Cześć, siemanko i dzisiaj wita Was mój nowy nabytek. Właśnie tak, Agama brodata. To ogólnie jest malutka zeróweczka, wykluta tak miesiąc od wyklucia z jajeczka. No i widzicie tutaj jej główkę. Bardzo ją lubię. Je chętnie. Może na filmiku nawet Wam pokażę. No ale co, pokażę Wam, jak ją wyjmuję. Może ją nakarmimy. No to zajmijmy się jej wyjmowaniem. Chodź, mała. Chodź, chodź, chodź. Dobra, jak już ją mamy, no to z nią idziemy ciu dalej. Tu już jest ciemno jak... Dobra, nic nie mówiłem. Chyba... Ej, tu wam się świeci, dobrze? Mordeczki, mam nadzieję, że widzicie wszystko idealnie. O ja pierdzielę, w ogóle nie ma ostrości. Łap. Ej, aparat, łap ostrość, na terrarium łapiesz. Na gamę też łap. Widzi. Ja pierdzielę. Aparat. Tu ją widzicie. Nieduża jest, około 10 centymetrów. A tym ją nakarmimy. Dobrze widzicie. Wylęk świerszcza. Możemy jej spokojnie zdać z jednego. Tylko będzie trudny problem jedną ręką to wyjąć, bo kurna kamerzysta chory. A ja sam se radzę na... Pierdzielę. O! Prawie jej łeb przygniotłem. Teraz złapać jeszcze jedną ręką. No mama! Jeszcze mi atakuje pudełko. Szkoda. Widzicie to? Oj, ona będzie chciała. Spadaj na chwilę, mała. Świerszczyka. Właśnie, patrzcie. Widzicie to? Co nie? Piękno. Kurde, chętnie bym nawet jak przyjęła jednego, no to oczywiście drugi też leci. O ja pierdzielę. Szkoda. Ej, wam tego nie nagrałem. Ej, kurde, nie widzieliście tego. Wow, ale zaświeciło się, nie? Dobra. Na dzisiaj będzie koniec. To miało być tylko taki krótki filmiczek. Chociaż wrzuciłbym. Przynajmniej dam mi świerszcza, bo mi uciekł, więc niech już zje tego jednego. Tylko trzy. Tylko go znajdę i go... Wy go widzicie.
Gdzie się ukrywasz, świerszczu? Nie chcę cię potem gdzieś znaleźć. W ogóle te zamknę, bo te są otwarte wolno. O ja pierdzielę. Świerszczu! O, namierzony jesteś. O nie, to jednak nie świerszcz. Nie, nieważne. Mała, to jeszcze ci dam. Dobra. Ten głupi świerszcz ci uciekł, no to zjedz. Nie. Musimy jej dać. Jak jeden uciekł, no to drugi raczej nie powinien. Widzicie moje palce? W ogóle nie ujmuje mi ich kamera. Widzicie tu? Dobra, no to na dziś by był koniec. Polecam takie agamy brodate kupować. Ogólnie nic wielkiego. Terrarium duże, bo one rosną to już tak pokaźne. Terrarium trzeba tak, no tak 40, no dobra, 40 na 40, coś takiego, takie, no dobra, przesadzam, za małe. Tak 50 na 50, jak chcecie na dłużej. No i na podłoże najlepiej jakiś ręcznik papierowy, no bo nie opłaca się dawać takich tych, bo ona jeszcze zeżre ten ciekawe kory, jak już będzie dorosła, to i możecie dać. I ogólnie jeszcze zawsze trzeba ją wilgoć, wilgoć, bardzo potrzebna rzecz. Dawać z wilgotek, wilgoć jej da. Właśnie ją zmaczać, spryskiwać. W miseczce woda zawsze. Jem. Jeszcze może się żywić tartą marchwią oraz melisą, miętą i tyle chyba. I jeszcze mniszkiem lekarskim. Kwiatkami, ale mniszka lekarskiego. No i to chyba by było na tyle. Żegnamy się. No i zostawcie łapeczkę w górę, subika i dzwoneczek powiadomień, żeby żaden filmik was nie ominął. No i kończymy.